Profesor Krystian Markiewicz, szef Sędziowskiego Stowarzyszenia Iustitia jest naszym gościem. Dzień dobry, panie profesorze.
Kłaniam się, dzień dobry.
Już się tu spotkaliśmy jakiś rok z ogonkiem chyba, ale to inny czas był, więc pana zapytam i co teraz?
No, ludzie się uśmiechają do siebie, mają nadzieję na coś takiego, że uda się wreszcie coś stworzyć, że skończył się czas takiej walki trochę polegającej na tym, żeby, nie wiem, wysadzić coś w powietrze, żeby gdzieś pociąg nie dojechał. Teraz wreszcie można...
A takie były tendencje?
Kiedyś tak to wyglądało, bo ten pociąg to był taki pociąg, który miał rozjechać praworządność w Polsce, a teraz chcemy stawiać mosty, budować tory po to, żeby ta praworządność była rzeczywista skalę europejską.
No dobra, a gdzieście podkładali dynamit?
Dynamit podkładaliśmy, składając pytania prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu, do Strasburga, walcząc w postępowaniach dyscyplinarnych, w postępowaniach karnych, składając...
I na ogół pirotechnik sam się poranił przy okazji takich działań.
Owszem, różnie bywało. Próbowaliśmy nowe takie środki wybuchowe, jak na przykład różne łańcuchy światła, które rozświetlały całą Polskę. Było wiele ciekawych rzeczy i doświadczeń przez te 8 ostatnich lat.
Pytam, panie profesorze, co teraz? No bo czy da się wprowadzać praworządność niepraworządnie?
Nie da się wprowadzać rządów prawa w jakiś dziwny sposób. Dyskusja, jak rozumiem, trwa co do tego, czy rzeczywiście środki, które są proponowane, są praworządne, czy nie są praworządne. Często jest tak, że jest kilka rzeczy do wyboru. Coś może być jednym prawnikom przypadnie bardziej do gustu, drugim mniej, ale
Nie, to jest pytanie, panie sędzio, o to, czy w naszej obecnej sytuacji da się zaprowadzić praworządność praworządnie.
tak, da się, tylko trzeba postawić sobie pewne granice, wiedzieć, gdzie te granice zostały już kiedyś wytyczone, nie teraz. Kiedyś wytyczone, trzeba mieć pewien plan, mieć oś czasu, koncepcję i zdecydowanie te zmiany wprowadzać.
Ale pan wie, że circa 30% obywateli tak uzna, że jest to bezprawie.
Ja wiem jedno, że 15 października ludzie, którzy poszli do wyborów i ponad 11 milionów osób głosowało za odsunięciem jednak skrajnie niepraworządnej partii od władzy, chciało głównie tego, żeby przywrócić spokój i rządy prawa. I to pokazują wszystkie badania, które są. Więc my jesteśmy zobowiązani do tego, żeby to zrobić, a nie utyskiwać na różne ograniczenia, bo ludzie chcą jak najszybciej wrócić do normalności.
Tylko wie pan, jak ktoś mówi, nie będziemy utyskiwać na ograniczenia, to ktoś usłyszy, będziemy je przełamywać, będziemy je lekceważyć, nie będziemy zwracać na nie uwagi.
Tak, ale diabeł tkwi w szczegółach. Tak? Jeżeli na przykład teraz dyskusja trwa między innymi nad tym, czy uchwałami można odwołać dublerów, mówię w pewnym uproszczeniu, z Trybunału Konstytucyjnego, albo czy uchwałami można stwierdzić, że tych 15 sędziów w neo-KRS-ie nie są przedstawicielami sędziów. Ja na przykład nie mam najmniejszych wątpliwości, że jest to działanie zgodne z prawem i trzeba to po prostu zrobić. Inni uważają, że można to zrobić ustawą, ale trzeba zdawać sobie sprawę z kosztów jednego i drugiego. Ustawa przy wecie prezydenta to kiedy? Za 2 lata? A to oznacza, że będziemy mieć dodatkowych 500 neosędziów. A to oznacza, że my będziemy mieć pogłębiający się kryzys praworządności w Polsce, z którego będziemy wychodzić przez 20 lat. Pytanie, czego chcemy?
Wie pan, czego chcemy? Chcemy sytuacji, w której dla absolutnej większości Polaków, przygniatającej, 80 kilku, może 90 kilkuprocentowej większości, będzie oczywistym, że nie ma sędziów Markiewicza i sędziów Schaba, że są sędziowie polscy, którzy wydają werdykt, wyrok i on jest niepodważalny. Jego się słucha, bo to jest władza, która stosuje takie swoje narzędzie. A mamy dokładnie taką sytuację. Pan będzie mówił teraz swoje i jest 30% Polaków, którzy powiedzą nie. Ten Markiewicz słucha Tuska.
Być może, że tak powiedzą, ale to nie jest tak, że tylko tak mówi Markiewicz czy Iustitia. Jeżeli takie autorytety, jednak powszechnie uznane w Polsce, no mówmy o tych autorytetach, jak pani profesor Łętowska, być może, pan profesor Safjan, pan profesor Zoll, to nie są osoby, które, nie wiem, pojawiły się 2 czy 3 lata temu, tylko funkcjonują od 30-40 lat.
Każdy ma swoje. A pani profesor Pawłowicz?
Czy pan redaktor uważa, że dla osób, które głosują na Prawo i Sprawiedliwość, pani profesor Pawłowicz jest autorytetem? Bardzo w to wątpię. Jednak wyborcy PiS-u z badań to wynika, chcą uporządkowania sytuacji w wymiarze sprawiedliwości. To, że głosowali na PiS mimo tego, co się działo, raczej wynikało z innych wartości, które otrzymywali. Ale chcą, jeżeli 4% osób, panie redaktorze, 4% osób darzy zaufaniem Trybunał Konstytucyjny, to jednak trochę więcej osób głosowało na PiS niż 4% chyba. Czyli to pokazuje, że ludzie naprawdę chcą przywrócenia normalności w tej praworządności i wydaje mi się, że my takie pomysły mamy, o których chcemy dyskutować z wszystkimi. Także z Prawem i Sprawiedliwością, także z panem prezydentem. Jesteśmy na to gotowi.
Ale sam pan mówi, że oczekiwanie na pana prezydenta to są stracone 2 lata.
Przy wecie prezydenta owszem tak, ale to nie oznacza, żeby nie przekonywać pana prezydenta, nie rozmawiać z nim. Ja zawsze deklarowałem taką chęć, teraz też deklaruję i mam nadzieję, że rzeczywiście ktoś, przynajmniej z kancelarii pana prezydenta, powie: dobrze, porozmawiajmy o tym.
A myśli pan, że Polacy tego oczekują, takiej dyskusji? Bo wielu z nich się sufluje taką prostą prawdę, że w polskim sądownictwie jest jak w niemieckim czy w hiszpańskim, wszystko jest cacy. I oni to kupują. Tam się nikt nie chce bawić w jakieś zawiłe analizy, bo pewnie by się dało z tym dyskutować.
Pewnie, że tak, tylko że jeżeli się porozmawia z kimś z Hiszpanii czy w Niemczech, to oni też mówią, że u nich ten system nie jest cacy. Mają w Hiszpanii największy kryzys sądownictwa od chyba kilkudziesięciu lat.
No tak, ale Unia Europejska nie nasyła swoich urzędników na Hiszpanię.
Zobaczymy postępowania, pewnie niektóre są już w trakcie, więc zobaczymy, co się będzie działo.
Nie wstrzymuje się im KPO z powodu ich KRS-u.
Owszem, bo na razie mają pewien kryzys, a bardziej faktyczny niż prawny. Zobaczymy, co będzie. Martwmy się tym, co jest u nas. A zawsze ludzie czego oczekują od sądownictwa? Dwóch rzeczy.
Żeby w miarę szybko rozstrzygnął niezależny sąd. Rozstrzygnął, czyli dał orzeczenie stabilne.
I żeby im przyznał rację, tego oczekuję.
No, oczywiście tak, każdy chce, żeby sąd mu przyznał rację, ale nieraz stan niepewności jest gorszy niż najgorsza prawda, więc o tym też trzeba pamiętać. I to, o czym my chcemy rozmawiać, to nie są tylko i wyłącznie kwestie ustrojowe. To jest rzeczywiście rozmowa o tym, jak wreszcie przybliżyć te sądy dla obywatela w sposób taki, który będzie jak najbardziej efektywny. No nie może być tak, że mamy, nie wiem, e-recepty. Dzwonimy do lekarza, mamy e-poradę. Banków już nie ma, można powiedzieć, na ulicach, bo załatwiamy wszystko przez telefon, przez smartfona. A tymczasem, żeby z sądem się porozumieć, trzeba napisać pismo. Akta są papierowe, każdy dźwiga po kilkadziesiąt kilogramów tych akt w jedną i w drugą stronę. No przecież to jest wstyd dla nas.
No a gdzieś na świecie jest inaczej?
Ależ oczywiście, że jest. Ja nawet nie mówię o takich państwach jak Estonia. Nie mówię o takich państwach jak Norwegia. Ale wystarczy popatrzeć na to, co się dzieje w Gruzji, co się dzieje w Brazylii. To przecież nie są bardzo, bardzo bogate państwa. To są państwa, które też mają problemy, ale wdrożyli kilkadziesiąt systemów algorytmicznych, czyli informatycznych, gdzie najprostsze, najłatwiejsze sprawy są w ten sposób rozwiązywane i nagle się kolejki skróciło 40%. A my po 8 latach rządów Prawa i Sprawiedliwości mamy dwukrotnie dłuższe kolejki niż mieliśmy 8 lat temu. Czyli zamiast iść do przodu, nawet nie tylko, że się zatrzymaliśmy, ale się cofamy. I to jest to, czego ludzie oczekują od sądów.
Ale pan wie, panie sędzio, że jakkolwiek sprawnie by sądy działały, jakkolwiek łatwo byłoby procedować przed nimi dla cywila, to tak czy inaczej połowa z nich będzie niezadowolona z pracy sądów.
No jest to stare powiedzenie, że połowa w procesach jest niezadowolonych. Ja się z tym nie do końca zgadzam. Dodam tylko, że większa część spraw, z czego sobie może nie zdajemy sprawy, to są sprawy nieprocesowe, takie, żeby nam sąd po prostu coś pomógł załatwić, stwierdzić spadek, podzielić majątek i tak dalej. Tam często wszyscy wychodzą zadowoleni z takiego procesu.
I tam też są kolejki.
Tam też są kolejki. Mamy takie problemy jak na przykład, nie wiem, procesy frankowe, które można powiedzieć zabiły sądy okręgowe, które rozstrzygają te najtrudniejsze sprawy. Też takie sprawy, gdzie ktoś traci praktycznie całkowicie swoje zdrowie, nie ma z czego, nie ma jak żyć. Czeka na tą rentę, na odszkodowanie, ale nikt nie jest w stanie zasądzić mu szybciej niż za 2, 4, 5, 6 lat, bo są procesy frankowe. Pan prezydent Duda obiecał, nie wiem, ile lat już temu, ustawę frankową, chociażby, żeby było tak jak na Węgrzech pod tym względem. Tam spraw nie ma frankowych w sądach. Na Litwie nie ma spraw frankowych. A my czekamy 8 lat na wyrok w sądzie. Przecież ludzie już nieraz zapominają, <laughs> po co przyszli 8 lat temu.
No jak wy to zmienicie?
Do tego trzeba rzeczywiście, to nie ma jednego prostego pomysłu, ale wydaje mi się, że absolutnie informatyzacja to jest podstawowy pomysł. To chyba każdy intuicyjnie wyczuwa, że tak powinno być. Do tego rzeczywiście kadry w sądach, mam na myśli między innymi pracowników sekretariatu, asystentów, to muszą być rzeczywiście kadry, które są odpowiednio wynagradzane i są też odpowiednio wyszkolone. I to jest punkt wyjścia. Plus do tego rzeczywiście normalne procedury, bo one tworzą, że tak powiem, jakość w sądzie. Na pewno nie jest nam potrzebnych większa liczba sędziów. Na pewno nie.
Pan by oddzielił ministra sprawiedliwości od prokuratora generalnego?
Natychmiast, natychmiast.
Ale dlatego, że mamy chyba za sobą patologię i to jest w ogóle fatalne rozwiązanie, łączenie tego, czy po prostu w Polsce zostało, no nie wiem, wyrodziło się, skalało.
Ja ogólnie uważam, że to jest pewna taka myśl konstytucyjna nie tylko w Polsce, że świat polityki od szeroko pojętego wymiaru sprawiedliwości, także od sądów. Przypomnę, że nadzór nad sądami sprawuje minister sprawiedliwości, nie zapominajmy o tym. Więc zarówno od sądów, jak i od prokuratury powinien być jak najdalej. Dlatego nasz projekt zakłada, że skończymy z nadzorem ministra sprawiedliwości nad sądami, a jednocześnie wspieramy projekt Stowarzyszenia Lex Super Omnia, który również zakłada, że ten rozdział funkcji nastąpi między ministrem sprawiedliwości a prokuratorem generalnym. Świat polityki nie może decydować o tym, kogo ścigamy, a kogo nie. Świat polityki nie może decydować o tym, które sprawy będą rozpoznawane w pierwszej kolejności i przez kogo, a które nie. Wówczas mamy do czynienia z patologią.
A co zrobić, panie sędzio, z prawnikami, którzy uważają, że politycy tak mogą? Bo oni są przecież, no ktoś wspierał ten system.
No to jest w ogóle szerszy problem, powiedzmy szczerze, dotyczący tego, w jaki sposób następuje dobór kadry prawniczej, nie tylko sędziowskiej. Bo ja uważam, że jednak prawnicy co do zasady zdali egzamin z tych 8 lat. I musimy się nad tym poważnie zastanowić w gronie akademickim, ale także później też korporacyjnym, adwokackim, radcowskim, prokuratorskim, sędziowskim, ponieważ tu jest największy problem, że nie wykształcamy prawników, którzy chcą być praworządni. Jeżeli ktoś uważa, jakiś obecnie sędzia czy prokurator, że jednak to połączenie ze światem polityki powinno być jak najbardziej takie bliskie, to uważam, że powinien zmienić zawód. Można się zapisać do partii politycznej jednej czy drugiej, można być pracownikiem urzędu ministerialnego, wojewódzkiego i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest miejsce dla takich osób. Co innego współpracować z władzą na jasnych zasadach, bo to wynika z konstytucji, że władze mają ze sobą współpracować. Władza sądownicza, władza polityczna, w skrócie rzecz ujmując. Ale trzeba wiedzieć, gdzie są granice.
Panie sędzio, ja wiem, tylko Żądza szybkiej kariery to nie jest endemiczna emocja jakaś. Wszyscy ją mają, bardzo często manifestują. W tym środowisku też się zdarzą ludzie, którzy uznają, no zrobię szybką karierę, wiem jak to zrobić, kolega polityk mi pomoże. Jestem prawnikiem, no i co z tego? Robota jak każda.
No tak, ale no to jest pytanie, czy to będzie się łączyło z chęcią taką po stronie adwokata, czy radcy prawnego, czy też sędziego. Sędzia musi być apolityczny.
Sędziego to chyba jest najbardziej emblematyczne.
Adwokat, radca nie musi. Sędzia musi być apolityczny. Jeżeli ktoś chce robić karierę, przecież mamy takich sędziów, nawet ze Śląska, którzy albo przestali być sędziami, bo poszli sobie w świat, nie wiem, NGO-sów, albo przestali być sędziami, są,
Wrócili do adwokatury.
to owszem, albo stali się posłami, czy też senatorami. Proszę bardzo, to jest ta droga. Ale w pewnym momencie trzeba umieć wybrać. Sędzia nie może być we wtorek i w czwartek sędzią, a w pozostałe dni tygodnia politykiem. Te problemy notabene mają sędziowie niemieccy, dlatego zadali pytanie do Trybunału w Luksemburgu, bo mówią, coś jest nie tak. Albo się jest sędzią apolitycznym i niezależnym, albo się na dobrą sprawę nie jest sędzią w ogóle.
Czyli jednak taki minister Wójcik może mieć trochę racji. Na świecie są przykłady takiego sądownictwa jak w Polsce i tam to wszystko działa.
A pytanie, co to znaczy działa? To znaczy zawsze możemy wskazać, że gdzieś to nie działa, tak? Jeżeli się rozmawia z sędziami niemieckimi, to oni mają świadomość tego, że to jest system XIX-wieczny. Sami się przeciwko temu buntują. No my rozmawiamy jako Iustitia w ramach europejskich i światowych stowarzyszeń. Rozmawiamy systematycznie cały czas. Oni mówią, że to jest wielka bolączka, która występuje w Niemczech. Zdają sobie z tego sprawę. Więc z tego powodu, że gdzieś politycy ufundowali sędziom taki system, wcale nie oznacza, że to jest dobre. Trzeba jeszcze wiedzieć, jak to funkcjonuje i umieć oceniać. Ja wolę, żebyśmy się równali do najlepszych. Równać się do Holandii, do Norwegii, do tego, jakie są teraz próby reform we Francji. Wolę jednak patrzeć na tych, którzy są na samym przedzie, a nie mówić, a gdzieś jeszcze jest gorzej, gdzieś ktoś ma gorsze wyniki i nic złego się nie dzieje. To nas do niczego nie posunie. Mamy świetnych informatyków, mamy świetnych lekarzy, tak? Możemy być z nich dumni. Oni do tych najlepszych miejsc na świecie pretendują. Na Boga, czy w Polsce nie może być tak, że nasz system wymiaru sprawiedliwości będzie tym, który będzie na czele, pokaże, że ma teraz najlepsze ustawy i każdy będzie mówił, kurczę, no chcemy mieć takie ustawy, jak są w Polsce. Bo wie pan, jeżeli ja jeżdżę po całym świecie na różne zebrania sędziów, to przychodzą do mnie sędziowie z Azji, z Afryki, z innych państw Europy i mówią, chcielibyśmy mieć takich sędziów, jak są w Polsce, takich odważnych, którzy mają świetne pomysły, wiedzą, jak bronić praworządność. W porządku.
A na pewno o nich mówią, a nie o tych sędziach, którzy, nie wiem,
Proszę uwierzyć, że wiem, o kim mówią, doskonale wiedzą, łącznie z tym, że znają z imienia i z nazwiska, nie mylą się.
Dobrze byłoby teraz pójść krok dalej i pokazać, że poza tymi grupą sędziów, którzy są odważni, zdecydowani, jesteśmy na tyle mądrzy, że potrafimy stworzyć pewien system, który będzie rzeczywiście super działał. My jesteśmy gotowi do tych rozmów i my mamy projekty, nad którymi pracowaliśmy od kilku lat, bo wiedzieliśmy, że wcześniej czy później 15 października przyjdzie. I ten 15 października przyszedł, my jesteśmy gotowi do rozmów tu i teraz.
A gdyby się inaczej skończył ten 15 października?
Nie chcę o tym mówić.
Niewiele brakowało.
Byłoby na pewno trudno. Bo wiem o tym, jak z roku na rok było gorzej. Jak ludzie tracili nadzieję. Wyczuwało się oczywiście coś takiego, że trochę to jest taki lot na oparach, gdzie samolot już musi wylądować, bo po prostu nie ma paliwa. 8 lat to bardzo długo. Oczywiście, że ta walka by trwała, tylko pytanie, z jakim efektem i kto by został. Ale to jest też pewna nauczka, myślę, że dla świata polityki, żeby zrobić wszystko, by nie doprowadzać do takich ryzykownych sytuacji, bo może tak się dobrze nie skończyć.
To a propos tych, którzy zostali, czy tego, kto został. No wrócę do tego pytania. Co zrobić z ludźmi, którzy darli na oczach sędziów ich uchwały, którzy zsyłali prokuratorów na bardzo odległe delegacje, którzy no de facto odsuwali sędziów od orzekania, którzy prowadzili jakieś fikcyjne czy mniej fikcyjne postępowania dyscyplinarne. To są żywi ludzie z imienia i nazwiska, z konkretnym przydziałem do konkretnej apelacji.
Mamy dwie grupy, ogólnie rzecz ujmując, takich sędziów, prawników, prokuratorów, z którymi jest problem. Powiedzmy sobie właśnie te sztandarowe osoby, o których mówi pan redaktor, ci, którzy byli twarzami, rzecznicy dyscyplinarni, członkowie Krajowej Rady Sądownictwa, prezesi drący różne uchwały i powiedzmy sobie ci, którzy po cichutku niczym myszki korzystali z okazji i no, jak możemy przytulić jakieś stanowisko, to przytulmy. Jak możemy awansować, to awansujmy. Ta druga grupa jest oczywiście dużo bardziej liczna, jak to zwykle w życiu.
No co miał zrobić sędzia, któremu ta KRS dała nominację? No, został sędzią.
No, nie został sędzią. Właśnie nie został sędzią. Nie możemy mówić, że został sędzią, bo nie został sędzią, ale
No ale orzekał, wydawał wyroki, które będzie trzeba szanować.
owszem, więc jeżeli był sędzią sądu rejonowego, to nadal był sędzią sądu rejonowego, ale nie awansował. Bo jeżeli będziemy podchodzić do tego, że można łamać konstytucję w sposób ordynarny i potem mówić, że ktoś został sędzią, to my do niczego nie dojdziemy. To będziemy mieć coś, będziemy w jakimś zaklętym kręgu.
To co chcecie zrobić z no, setkami, być może tysiącami sędziów, którzy dostali tę nominację z rąk KRS, której nie uznajecie.
Około 1500 takich sędziów, z którymi wrócą na poprzednio zajmowane stanowisko, będą mogli wystartować w ponownych konkursach.
No co z tymi ludźmi?
Jak są najlepsi, niech wygrają. Ale na tym polega nowoczesna Europa, że tam, gdzie chcemy mieć dostęp do służby publicznej, tam musi być konkurs i transparentne zasady. Wtedy wygrywa najlepszy. Ale nie może być tak, że ja sobie załatwię coś i zostanę sędzią. No, panie redaktorze, ponad 30 parę procent osób, ostatnie badania dla Rzeczypospolitej przez IBRiS robione, uważa, że te osoby powinny być w ogóle wyrzucone z zawodu. Nie to, że mają wrócić na poprzednio zajmowane stanowisko. Ludzkie odczucie takiego przeciętnego człowieka notabene jest w moim przekonaniu dużo mądrzejsze niż odczucia prawników, którzy się nad tym zastanawiają, a czy może rzeczywiście no i tak prezydent dał nominację. Ludzie chcą mieć sędziów godnych tego zawodu. A co do tej pierwszej grupy tych, nazwijmy to, fighterów niepraworządności, tych, którzy po prostu sobie, nie wiem, uczynili jakąś wielką radość z tego, że mogą niszczyć ład konstytucyjny w Polsce, nie mam najmniejszych wątpliwości, że powinni jak najszybciej stanąć przed niezależnym sądem, w ramach postępowań dyscyplinarnych i karnych i powinni za to odpowiedzieć.
Wie pan, co oni powiedzą? Iustitia? Niezależny sąd? Nie żartujcie.
Iustitia nie deleguje żadnego sędziego ani...
No tam sprawdzą, czy należy jeden z drugim z was do Iustitii.
Mogą sprawdzić, no ale jaki jest z tego morał? To nie jest na tej zasadzie, że
No taki, że zemstę polityczną uprawiacie w tej chwili.
ja jestem prezesem Iustitii. Jeżeli miałbym sądzić taką sprawę, pewnie bym się wyłączył dla świętego spokoju, ale nie jest tak, że ja jako prezes Iustitii wydaję kilku tysiącom sędziom zalecenia co do tego, jak mają robić, bo byłoby to sprzeczne w ogóle z ideą bycia sędzią. Nie po to broniliśmy przez tyle lat ładu konstytucyjnego i praworządności, żebym zaprzeczał sam sobie. I dlatego wyraźnie powiedziałem, tak, że na żadne oferty, powiedzmy sobie, funkcjonowania w rządzie odpowiadam nie, bo to byłoby zaprzeczenie tego, o co my walczyliśmy.
A kto będzie decydował o tym, czy taki tryb, który pan teraz opisał, będzie wdrożony w obecnych chwili?
No przede wszystkim minister sprawiedliwości. Minister sprawiedliwości nowy będzie miał bardzo dużo kompetencje na podstawie istniejących ustaw. Będzie mógł inicjować takie postępowania o uchylenie immunitetu, o wszczęcie postępowań dyscyplinarnych, bo to on powoła zaraz rzeczników dyscyplinarnych. Ale już nie będzie powoływał na przykład sądów dyscyplinarnych i o to w tym wszystkim chodzi. Minister będzie mógł przez rzeczników dyscyplinarnych, jeżeli tak będą chcieli, oskarżać takie osoby, ale nie będzie wpływał, jak to robił Ziobro, na skład sądów dyscyplinarnych. I jeżeli by komuś miała się stać krzywda z tego powodu, nawet z tych, którzy mnie hejtowali, to stanę po ich stronie, żeby zagwarantować im prawo do niezależnego sądu. Bo tylko tak na serio możemy to w jakiś sposób przywracać normalność w naszym państwie.
No dobrze, przywrócicie na podstawie tych decyzji, które podejmie minister sprawiedliwości, a potem niezależne sądy. Tylko pytam bardziej o mechanizm, który należałoby wdrożyć, wymyśleć, opracować, który zabezpieczy przed takimi rzeczami. Bo jak powiadam, żądza szybkiej kariery to nie jest endemiczna emocja.
Ale my ten mechanizm już mamy opracowany. Nasze ustawy, śmiem twierdzić, że rzeczywiście są chyba jednymi z najnowocześniejszych w Europie. Konsultowaliśmy je w ogóle z sędziami z całej Europy. To są ustawy, które zakładają całkowite oddzielenie praktycznie świata polityki od sądownictwa. To między innymi przeniesienie nadzoru, który jest od 100 lat w Polsce, z Ministerstwa Sprawiedliwości na Krajową Radę Sądownictwa. To już będzie bardzo duży krok. Likwidacja delegacji do Ministerstwa Sprawiedliwości, ponad 160 sędziów. Nie sądzi obecnie, tylko jest delegowanych do Ministerstwa Sprawiedliwości. Pozbawienie polityka ministra Sprawiedliwości decydowania o tym, kto jest prezesem w sądach, kto jest rzecznikiem dyscyplinarnym. Przecież to są zmiany mające fundamentalny charakter. Ja się nie będę godził na jakieś pudrowanie tego, bo będzie to wygodne obecnie dla władzy. Dlatego jako Iustitia będziemy robić wszystko, żeby te realne zmiany odpolitycznienia wymiaru sprawiedliwości były dokonane.
No dobrze, jak te twarze, które są emblematami tych złych praktyk, pewnie nie jest ich 1500, znacznie mniej. Tak. Jeżeli staną przed tym sądem, o którym pan mówi, to jaki powinien być wyrok?
Taki, jaki wyda sąd.
Ja wiem, jaki jest katalog kar pańskim zdaniem w takiej sytuacji? Czy powinien być?
Jeżeli pyta mnie pan redaktor o moje prywatne zdanie co do tych osób, które wymieniłem, na przykład tych, którzy byli członkami Krajowej Rady Sądownictwa, którzy byli rzecznikami dyscyplinarnymi, którzy postępowali wbrew oczywistym wyrokom Trybunału Sprawiedliwości, Sądu Najwyższego, Trybunału Praw Człowieka, ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że te osoby powinny być wydalone z zawodu.
Prawnika pytam. I co, w stan spoczynku?
Nie, wydalone z zawodu. Według mnie te osoby nie powinny pełnić żadnej funkcji publicznej, bo w moim przekonaniu wielu z nich po prostu brało udział w zamachu stanu. Takie jest moje stanowisko.
Jest taki artykuł, który opisuje to przestępstwo?
Artykuł 227 między innymi, czyli podawanie się za organ, mimo że się nie jest organem. Jest artykuł 231, który mówi o przekraczaniu uprawnień urzędnika. Jest też ogólny wymóg, jeżeli chodzi o bycie sędzią czy prokuratorem, czyli godność urzędu sędziowskiego czy prokuratorskiego. Jeżeli ktoś nie jest godny tego urzędu, to nie może być sędzią obojętnie czy w sądzie rejonowym, czy w Sądzie Najwyższym.
I na koniec najważniejsze pytanie, <clears throat> choć pewnie najtrudniejsza odpowiedź. Kiedy wy już zrobicie porządek w swoim środowisku, to na końcu tego wszystkiego jest Kowalski, który przychodzi po wyrok do sądu.
Jak spowodować, że Polacy nabiorą znów szacunku do tego urzędu i uznają, to jest wyrok, z nim się nie dyskutuje. Nie tylko Kowalski, polityk także jeden z drugim, jeden z trzecim.
No to jest właśnie chyba to, co wynika z ostatniej części pytania pana redaktora. To i politycy, i społeczeństwo obywatelskie, i szkoły muszą zadbać o to, żebyśmy wreszcie zaczęli szanować nie tylko sądy, ale w ogóle urzędy państwowe, żeby państwo nie było naszym wrogiem, żebyśmy się mogli identyfikować z tym wszystkim.
A to ja to opiszę przykładem nieco bardziej czytelnym. Żebyś nie trafiał pan Bąkiewicz, który mówi nie, nie wykonam tego wyroku, bo nie.
Odpowiadam w takiej sytuacji, to zresztą bardzo podobne pytanie usłyszałem, no co będzie, jeżeli uchwała nie zostanie wykonana? Siła państwa, w tym wypadku władzy wykonawczej, jak sama nazwa polega, władza wykonawcza ma nie tylko wykonywać ustawy Sejmu, ale też ma zadbać o to, żeby były wykonywane wyroki sądu. Na tym polega praworządność, na tym polegają rządy prawa, że jeżeli sąd wyda wyrok, jest on prawomocny, to się go powinno wykonać. I za to odpowiada państwo, ale sądy też i sędziowie codzienną pracą, myślę, że się trochę nauczyliśmy przez te 8 lat, codziennymi kontaktami z obywatelami. My jako Iustitia zaprezentowaliśmy też takie propozycje, żeby na rynku lokalnym, czyli na przykład w ramach sejmiku wojewódzkiego, prezesi sądu zdawali relacje z tego, co się dzieje na przykład na Śląsku. Dlaczego tylko prezes Sądu Najwyższego czy Trybunału Konstytucyjnego ma mówić w Sejmie o tym, co się dzieje w Polsce i tak każdy słucha jednym uchem? Ale my w Katowicach powinniśmy mieć świadomość, jacy są sędziowie katowiccy, być dumni ewentualnie z tego, jaki mamy sędziów na Śląsku, ewentualnie ganić za to, co jest złego robione. Musimy utożsamiać się z naszym sądem. Mamy wiele pomysłów, żeby przybliżyć ludzi do sądu, żeby na nowo społeczeństwo chciało brać udział w sprawowaniu wymiaru sprawiedliwości. Mówię tu między innymi o sędziach obywatelskich, dawnych ławnikach. Jeżeli my poczujemy, że bierzemy za to odpowiedzialność, to nie jest jakieś ciało obce, z którym spotykamy się raz na jakiś czas, bo musimy, nie mamy wyjścia, bo mamy rozwód, nie wiem, sprawę działową, albo ktoś nas pozwie, bądź my kogoś, bo ktoś nie zapłacił, nie wypłacił wynagrodzenia. Zobaczymy, że to jest po prostu nasze. Tak jak państwo jest nasze, a nie jest naszym wrogiem, tak samo sądy są nasze, a nie jakimś ciałem obcym. To będzie dobrze, ale taka praca musimy ją rozpocząć wspólnie tu i teraz.
Sędzia Krystian Markiewicz, Stowarzyszenie Sędziów Iustitia, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie, panie sędzio.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.